86, 87.
A myślałem, że to pierw pocisk.
No, bo
Potem myślałem, że to mina. Więc panie, teraz trzeba obrać kąt 35 stopni.
przyjmiesz ode mnie w prezencie na pamiątkę. Dzień dobry bardzo. I znowu pika, nie? Musiał, nie? Co dzisiaj? Łukasza zabrałem na skarpę. A co tam? Wczoraj miał pole. Co dzisiaj ma skarpę? Nowe miejsce, całkiem, całkiem, całkiem nowe. Jeszcze tutaj nieprzechodzone przez nas. Co będzie, to będzie nam. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie. Więc do zobaczenia za chwilę. 86, 87. Dość głęboko, jak na taki. Czas się dobrać do środka. Oj, się szału nie ma. Takie coś. Dobra, zakopać i dalej. Kawałek metalu kolorowego, który mnie zaintrygował. Tak, wydaje mi się, że jest wysadzony pocisk prawdopodobnie po eksplozji. Nie. Dobra, delikatnie weź to ten. Przerzuć.
A ten zdzierak z Underground Passion to jest boski.
No. A tego to jest dobre.
Ty?
O co chodzi? Hej.
<gasps> Czy ty to widzisz?
Magazynek? To jest magazynek.
Tak jest.
Magazynek znalazłeś.
Jest magazynek. A myślałem, że to pierw pocisk.
No, bo...
Potem myślałem, że to mina.
O kurczę.
Delikatnie. Tak jest, panie. Mamy magazynek.
Czyli warto było wjechać. Chociaż nawet na tą... Ty, ale to jest SG? Nie. Jakiego to będzie? O jajego.
No, jest magazynek.
Jak myślicie?
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
To jest tak? Czekaj, czekaj.
A jak tu będzie karabin?
Nie, poczekaj. Nie, nie, nie. Idzie on już, patrz. Wychodzi. Cały magazynek masz.
Jest.
Jest na...
Pusty.
Pusty jest?
Pusty.
Wow. Teraz go tylko ładnie... Ale masz strzał.
Ja.
A miałeś wątpliwości, nie? Żeby do niego siąść tutaj.
Elegancko. <laughs>
Żółwik, dla ciebie.
Ale nie widzę tu żadnego
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Zrobimy to tak. Ten weź spróbuj. Jest pusty.
No pusty, tylko piasek robi ciężar. Elegancko.
No.
Mój pierwszy magazyn, nie, drugi magazynek. Na magnes kiedyś wyłowiłem.
Ale nie z ziemi taki, nie?
Ale...
To co? Szukamy? Czy sobie już odpuszczasz?
Magazynek się sturlał z góry, więc panie, teraz trzeba obrać kąt 35 stopni i podążać w tym kierunku.
Ale to co, te 10 metrów zachowujesz? Czy nie?
Razem, razem.
Czy nie zachowujemy? Idziemy, kop. No, żebyś tak dla zobrazowania. Okop to nie był tylko i wyłącznie wykopana dziura, bądź jakieś tam inne rzeczy, ale i druty kolczaste, które uniemożliwiały nam podejście do góry. Więc tyle zostało z tego zasieki. No cóż, tak, mała prezent dla was. A Łukasz Oraf już po krzakach chodzi i z kleszczami się wita każdym. Nie odpuszcza. I tacy się zdarzają. Cześć. Uciekaj, bo zaraz będziemy tutaj broić. Dobra, sprawdźmy. Zwierzak poszedł.
Bliżej ciebie. O tam.
Dobra. Aj. Tylko fragment z pierścienia wiodącego. Aj, tyle zamieszania, no.
<laughs> Bywaj tak.
Jesteśmy właśnie w nowym miejscu, całkiem nowym, którym jeszcze sam osobiście nie byłem, gdzie znajdowały się ziemianki. Te punkty, takie widzicie, tu jest jedna, tam jest kolejna, tam jest kolejna, tam są, więc to cała, tam jest kolejne, to nie są leje po żadnych pociskach bombach. Tu były usytuowane ziemianki w linii obrony cały czas na tej skarpie. Poszperamy, pokombinujemy. Łukasz tam coś ogląda. A, swój magazynek. Nie dziwię mu się. Też bym oglądał. Więc... A ja sprawdzam sobie tą dziurę. Czy to jest od guzik? To jest raz, to już wiem. Wychodzi na to, że groch to jest dwa. Trzy. Czy to jest od materiału od munduru? Zawsze może to być tak. Mieć miejsce.
O, działa. Chyba. Pojawił się jakiś błąd. No dobra. Dałem Łukaszowi szansę, żeby się pobawił i znalazł sobie magazynek do STG. To teraz podziałamy tu. Pięknie przeorany, nie? Więc sprawdźmy, co tu będzie. Inaczej ziemia będzie pracowała, więc działamy. Się komuś ułomało ewidentnie. No to chyba jest na śrubę. Więc powykrzywiało. Tylko złom. I mi się zapowiadało obiecująco. No wygląda to od łóżki? Chyba tak. Trzy części. Jedna, druga. Albo coś bardzo współczesnego. Dobra. Sygnał na 73. No i trafiony. Klamra. Zapięcie. 73 biło. Ale jakiego typu? Jest klamerka. Na wierzchu była.
Troszkę działa.
Zapewne.
Piasek jest.
No jest w środku, no.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Fajna rzecz. Ja takiej nie mam.
Dzisiaj.
Dzisiaj. Wczoraj.
<laughs> I wczoraj. Ale to przyjmiesz ode mnie. W prezencie.
Nie przyjmuję prezentów.
Przyjmiesz ode mnie w prezencie na pamiątkę.
O! 5 groszy.
Polskie.
Ale ładne. Takiego nie mam jeszcze.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję, to przyjmę. <laughs>
Pamiątkowo.
Gdzie?
Proszę. Dobra. Piątka za piątkę. <laughs> Ja od Łukasza dostałem polskie.
Zobacz tam, który to jest rocznik. Obstawiam 46 chyba.
46 prawdopodobnie tak.
49. To jeszcze te ładniejsze.
Pięknie. Z liściem laurowym.
Chyba.
Tak wygląda bynajmniej. 49 Rzeczpospolita.
Takie późne rokokoko, wczesne średniowiecze, późne rokokoko.
Dokładnie. Fajnie, dziękuję. Czyli mam nowy piątkę za piątkę.
Za piątkę.
<laughs> Guziczek na wierzchu. Dosyć mały. Aż mnie zaskoczył.
Czy coś tutaj się na nim znajduje? Pytanie za 100 punktów. Słuchajcie, jest coś. Ale to oczywiście będę musiał w domu przejrzeć. Wiecie co? Trochę to dziwne.
Patrz na to. Chwila reklamy dla Eko. Niby od nowa, pusta butelka.
Z recyklingu.
Nie wiem, czy wiecie, ale to jest nakrętka niezgubna i nowe butelki tworzą, ale patrz, co jest z tyłu.
O!
Wydobywana w Muszynie. Pozdro Muszyn, jeżeli to oglądasz. I to jak trzeba się zachować. Instrukcja obsługi.
Butelki.
Butelki, tak, nie picia. Po reklamie.
Po reklamie. Co dzisiaj było intrygujące? Po pierwsze, za chwilę Łukasza... Nie, Łukasz tego chyba nie pokażę, bo zresztą...
Dobra, pokaż. Przecież to nie ma nic nadzwyczajnego.
<laughs> Klamerka tutaj z tego pola. Słuchajcie, ten guzik jest dla mnie fantastyczny. Bo nie dość, że bardzo malutki, z uchem zachowanym, to jeszcze ma wewnątrz sygnatury. Muszę do nich dostać, więc będzie gdzieś tam na pewno informacja. Oczywiście górna część od jajeczka granatu. Trafił się mi dzisiaj na polu. Oczywiście pierścień wiodący. Co jest fajne. Oczywiście groch już jest w stanie, jak widzicie. Ale to był materiałowy. To był materiał na tym. I materiał pozostał w nim z tyłu. Jest też, czuję, że jest ucho. Znalazłem dzisiaj jeszcze, udało mi się znaleźć międzywojnie u 5 groszy, ale stwierdziłem, że Łukaszowi sprezentuję, niech ma. Bo takiej monety nie miał, nie udało mu się znaleźć. Ja w zamian w podziękowaniu dostałem 5 groszy, również polskie, który tego też nie mam. I tu już jest który? 1949?
Ja. No tak, tak.
Ja, tak. Plus o. I tej monetki też nie miałem przyjemności nigdy znaleźć. Dwa fenigi. I jeszcze z gapą. Ach, Łukaszu, Łukaszu. Zostawiłem cię na koniec, bo ty masz same fantastyczne rzeczy.
Tak, no, no.
Dupka od iła.
No ona musiała być chyba rozsadzona, wiesz?
Znaczy, musiała być ewidentnie, bo tu jest aż puściło. Zobacz, jaki pierścień.
No. Mówiłem, że mam taki kabana, takiego pierścień wiodący.
Masz. I zobaczcie ten magazynek. Fantastyczna rzecz.
Jak się ma szczęście do militarki, to ma się po całości.
Że tylko zrobił machnio.
Nie. No makium. I oczywiście pasujące do tego na skarpie bym powie, że znalazł Łukasz. Pasujące do tego i akurat idealnie, bo to jest, przynależą te naboje do niego. STG. Dobra. Ja zanudzam i też, żebyście szybko zmykali do swoich obowiązków, więc trzymajcie się. Mówimy wam cześć, do następnego razu.
Teletubisie mówią papa.
Jak ktoś nie zaglądał jeszcze do Łukasza, to zapraszam. On cuda wyprawia, więc więcej nie zdradzam. Trzymajcie się. Pa.